Cześć, witam serdecznie widzów kanału G M P Garaż Moja Pasja. Jednak postanowiłem wymienić prądnicę na alternator, dlatego że okazało się, że przy pracy właśnie w te chłodne dni, kiedy włączone są wszystkie światła, pracuje się przednią łyżką, włączone jest także ogrzewanie siedzenia, no to niestety, ale moc prądnicy była zbyt słaba, żeby można było doładowywać jeszcze akumulator. No i okazało się jeden czy dwa razy, że po takiej pracy i po zgaszeniu silnika niestety nie dało on się już później uruchomić z powodu właśnie wyczerpania energii z akumulatora. Dlatego też zakupiłem alternator na jednym z portali. No i jest to alternator dedykowany do C trzysta sześćdziesiąt. Sama instalacja mechaniczna przebiegła bez żadnego problemu. Alternator jest świetnie przygotowany do tego, żeby zamienić go z prądnicą. Jest już tutaj taki gotowy wspornik, otwory pasowały. W moim przypadku ten jeden otwór został rozwiercony, ponieważ standardowo są tu otwory na śruby M osiem. Natomiast ja miałem przerobione na dziesiątkę, dlatego że wcześniej był tam zerwany gwint. Także musiałem tylko powiększyć ten otwór. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o wspornik, o mocowanie, to wszystko jak najbardziej doskonale pasuje. Nie ma żadnego problemu, pasuje na pasek, jest wszystko w jednej linii z kołem pasowym na silniku i na pompie wodnej. Także to wszystko jest w porządku. Natomiast no, pojawiło się zapytanie, jak podłączyć ten alternator. Odłączyłem już regulator napięcia i tutaj od regulatora mamy trzy kabelki. Ten żółty to jest kabel, w którym zawsze jest napięcie, czyli podłączony jest z dodatnim biegunem akumulatora. Zielony to jest kabelek, który tutaj wychodzi do jednej z szczotek prądnicy i on jest podłączony tylko z regulatorem napięcia, czyli w tej chwili on będzie zupełnie niepotrzebny. Można go wyciągnąć z tej koszulki, może też zostać, nie ma to znaczenia. No i tutaj jeszcze jest jeden brązowy kabelek. To jest kabel, który jest do kontrolki, a z drugiej strony też jest właśnie tutaj brązowy kabel, który dochodzi do drugiej ze szczotek prądnicy. No i teraz powstał problem, gdzie podłączyć właśnie ten brązowy kabel, gdzie podłączyć do alternatora. W alternatorze jest całkiem sporo możliwości, dlatego że tutaj mamy miejsce na jedną wsówkę. Tam widzicie jest druga wsówka. Tu dodatkowo jeszcze jest Jeden taki wkręt w tym miejscu. Także możliwości jest kilka. No i zacząłem się zastanawiać, jak to zrobić. Popatrzyłem w YouTubie i nie znalazłem akurat tego alternatora i sposobu jego podłączenia. Także zdjąłem tą pokrywkę z tylnej części alternatora, żeby zobaczyć właśnie, jak on tutaj wygląda w środku i na podstawie tego, żeby wywnioskować, w jaki sposób go podłączyć. No i tutaj będzie to pokazane właśnie w regulatorze, co, jak i dlaczego. Więc regulator standardowo ma trzy przewody. Jeden z nich to jest masa, ten czarny, podłączony tutaj do masy. Drugi podłączony jest do jednej ze szczotek. No i trzeci to jest ten żółty, ten, który tu widzicie, ten. I on jest podłączony właśnie tu w tym miejscu do wzbudzania. No i teraz już wiadomo, że ten przewód, który idzie od kontrolki, czyli w tym przypadku brązowy, trzeba podłączyć do tego gwintowanego pręta do właśnie regulatora, a przez to do jednej ze szczotek do wzbudzania. I w ten sposób alternator będzie poprawnie podłączony. Za chwilę wykonam to podłączenie i zobaczymy, jak to funkcjonuje. No i sprawdzimy, jak działa to ładowanie. Włączamy prąd, świeci kontrolka od ładowania. Odpalamy maszynę. Jak widać, kontrolka zgasła, zarówno od ładowania, jak i od ciśnienia oleju, czyli wszystko jest w porządku. Teraz włączam wszystkie światła, czyli takie robocze przednie, robocze tylne. Włączamy jeszcze też światła drogowe. Włączamy też ogrzewanie siedzenia w tym miejscu na dwójeczkę, żeby grzało bardziej intensywnie. I sprawdzamy, jakie jest napięcie ładowania.
Jak widać, jak widać, nawet przy takim obciążeniu, gdzie wszystkie odbiorniki się po-, są podłączane, w tej chwili obroty są, jest osiem, około osiemset obrotów na minutę i napięcie ładowania jest czternaście i sześć wolta, no około czternaście. Teraz jeszcze nieco zmniejszę obroty. Teraz jeszcze nieco zmniejszę obroty, żeby zobaczyć przy takich małych obrotach, jakie będzie napięcie ładowania. Czyli schodzimy gdzieś nawet do, powiedzmy, pięciuset obrotów. No i teraz zobaczymy, jakie jest napięcie ładowania. Czyli widać, że przy tak bardzo małych obrotach, no bo to już są małe obroty, i przy włączonych wszystkich odbiornikach mamy napięcie ładowania dwanaście i pół wolta. Czyli no jest, jest po prostu świetnie, jest super. A teraz mamy tak samo wolne obroty, czyli to jest około pięćset sześćset obrotów i powyłączamy wszystkie odbiorniki i zobaczymy, jak bez obciążenia, jakie jest napięcie ładowania. Tak jak widać, jest ponad czternaście woltów, czyli jest po prostu świetnie. I jeszcze jeden test. W tej chwili silnik ma około czterystu obrotów i sprawdzamy napięcie ładowania. trzynaście dwadzieścia sześć przy czterystu obrotach, czyli no po prostu idealnie. Nawet na tak wolnych obrotach akumulator jest cały czas doładowywany. Teraz mamy poniżej czterystu obrotów i jeszcze raz sprawdzimy moc ładowania.
Nawet na tak niskich obrotach jeszcze jest trzynaście i jeden wolta. W tej chwili silnik ma około dwieście obrotów. I sprawdzamy znowu ładowanie. dwanaście dziewięćdziesiąt osiem. Zobaczymy, co się da jeszcze zrobić w kwestii ustawienia obrotów. No niestety, już teraz zgasł. Kończymy instalację alternatora.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.